Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejne z wszystkich rzeczy, które robi miłość. Mówiliśmy, że wszystko zakrywa, że wszystkiemu wierzy. No i dzisiaj, słuchajcie, wszystkiego, Biblia brytyjska mówi, wszystkiego się spodziewa, a tak naprawdę yy, mamy tutaj słowo greckie yy, elpizei, czyli można powiedzieć wszystkiemu nadziejuje. I celowo mówię wszystkiemu nadziejuje, a nie, że ma nadzieję na wszystko, dlatego że jest pewien niuans znaczeniowy pomiędzy właśnie posiadaniem nadziei na wszystko. Można by zadać pytanie, na jakie wszystko, a nadziejowaniem. I tutaj się odwołam do takiej książki, którą kiedyś wam chyba już poleciłem, Dukaj po piśmie. No on tutaj mówi, ma taki cały esej o nadziei. No i generalnie mówi, że w polskim mamy, w taki sposób się mówi. Mam nadzieję, straciłem nadzieję, porzuciłem nadzieję, żywię nadzieję na coś. I generalnie jakby chodzi o to, że nadzieja jest czymś zewnętrznym wobec człowieka. I zwróćcie uwagę, że nie mówimy mamy miłość, tylko mówimy kocham. Nie, my, nie mówimy mam radość. Znaczy można na upartego, ale to jest kalka językowa z, z angielskiego. Mówimy cieszę się. No ktoś mówił mam radość, Jezus zbawił mnie. No to to byłoby takie, a cieszę się, no cieszę się, jakby całym sobą się cieszę. Czyli to nie jest coś, co jakby jest zewnętrznego. Ta radość nie jest czymś, co jest zewnętrznym, ale jest czymś wewnętrznym. Jest czymś, co pochodzi ze mnie. Jest czymś, co mnie przemienia, jest czymś, co mnie wypełnia, jest czymś, co ja robię, a nie co się na mnie jakby yy, unaocznia, że coś, coś z zewnątrz przychodzi do mnie i mnie w jakiś sposób przemienia. I myślę sobie, że tutaj to, że miłość nadziejuje, właśnie myślę sobie i tutaj cały, powiedzmy, Dukaj daje tam wykład, dlaczego to ma znaczenie, że jakby właśnie nadzieja powinna być czymś, co jest jakby nasze, czymś, co nas faktycznie z, z, od środka wypełnia, od środka przemienia, od środka sprawia, że cali się stajemy pełni nadziei, nadzie- że nadziejujemy na coś. No i właśnie w greckim taka, tak to jest z tą nadzieją, że jest to czasownik. Ja nadziejuję, ty nadziejujesz, on nadziejuje, my nadziejujemy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy miłość nadziejuje, no to właśnie pokazuje to jakby różnicę w człowieku, który kocha. Jeśli człowiek, który kocha, ma nadzie- właśnie nadziejuje, nadziejuje, a więc jakby jest nastawiony, można powiedzieć, nastawiony właśnie w taki, a nie inny sposób. Jest nastawiony na spełnienie się oczekiwań, które żywi. Albo cały oczekuje spełnienia pewnych ważnych rzeczy, które, które gdzieś ma nadzieję właśnie, że się spełnią. I, yy, i, o czym, i o czym nam to mówi? Myślę, że mówi nam to o pewnej postawie właśnie, no właśnie pewnej postawie oczekiwania, pewnej postawie wyczekiwania na przyszłość. Że człowiek, który jest pełen miłości, nadziejuje, że w tej przyszłości wydarzy się coś ważnego. To jest człowiek, który liczy, liczy na to, że, że zmiana, która nastąpi, będzie czymś dobrym, będzie czymś cennym, będzie czymś wartościowym, że coś się w jakiś sposób spełni dobrego. Że to nie jest pesymista. Oczywiście może być realistą, może być osobą, która gdzieś widzi wiele różnych trudności, słabości, ale ze względu na swoją miłość cały czas czeka. Trochę tak jak ojciec na syna marnotrawnego. Kiedyś słyszałem takie porównanie, że, że właśnie ojciec, który czeka na syna marnotrawnego, stwierdził, że chce go w jakiś sposób, chce w jakiś sposób pokazać, że, że, że czeka. I, i pokazał to właśnie w ten sposób, że jakby pokazał takimi jakimiś wstążkami, które gdzieś tam zawiesił, już nie pamiętam całej tej historii. Ale chcę pokazać właśnie to, że nadzieja, nadzieja wyczekuje. Nadzieja nie jest bierna, nadzieja nie poddaje się temu, co się dzieje. Nadzieja właśnie patrzy w przyszłość z oczekiwaniem. I to oczekiwanie, to patrzenie w przyszłość z wyczekiwaniem na zmiany, na to, że Bóg coś zrobi, że coś się stanie, zmienia całego, całego człowieka, który kocha. I myślę sobie, że to jest chyba sedno, że we wszystkim nadziejuje. Nie ma sytuacji beznadziejnych. Nie ma sytuacji, w których Bóg nie może dokonać zmiany, bo miłość sprawia, że nadziejujemy. Bo miłość sprawia, że, że ciągle wyczekujemy. I to nas zmienia. To nas zmienia. Czy ta osoba faktycznie doczeka, czy nie doczeka, to oczywiście to zależy od modlitw, to zależy od wielu różnych czynników, ale miłość ma taką postawę. Jaką my mamy postawę? Panie, dziękuję Ci bardzo za to, że możemy mieć właśnie taką nadzieję, nadziejować. Daj nam, żeby ta postawa zmieniała nas od środka, żeby była czymś, co nas kształtuje, przemienia. Bo to jest coś, coś dobrego, coś, co Tobie się podoba, Panie, coś, czego, co chcesz nas widzieć. No to Cię, Panie, proszę, żeby tak faktycznie było. Z Bogiem i do zobaczenia.